Szanowni Państwo, może się wydawać, że ta kolejka za mną to jest jakaś kolejka za komuny, po chleb czy po coś innego. Nic bardziej mylnego, to jest kolejka za biletami po finał Pucharu Polski. Co ciekawe, sprzedaż biletów zaczyna się dopiero jutro o godzinie dziesiątej, a kolejka już się ustawiła. Jakie plany na nockę?
No na nockę to jest oczekiwanie na bilety oczywiście.
No to wiadomo, ja się domyślam, ale co będziecie robić?
E, pić piwko i czekać wytrwale.
Syn przyjechał z Choszczna, będą kanapki, będzie herbata, ciepła kawa.
E, będziemy siedzieć, czekać, mało tego, piłkę zorganizowaliśmy, będziemy w piłkę grali na boisku.
A ile tych biletów ma być w ogóle?
sto, sto albo dwieście, sto pięćdziesiąt albo dwieście pięćdziesiąt.
Aha.
No czekamy do dziesiątej rano twardo.
Ale będziecie spać czy...
Nie, nie idziemy spać.
Ja...
Karty są, karty są kupione, będziemy w karty grać.
Karty, Dixie, mamy inne planszówki, kamienie, no wszystko.
A powerbanki są, bo to też...
Oczywiście.
Ale tak jeszcze bo liczę, ile mamy osób? Około czterdziestu już, nie?
Tak, już około czterdziestu.
W samochodach czekają?
Ale ogólnie około czterdziestu osób
Tak, około czterdziestu.
Czyli razy dwa, każdy dwa bilety, czyli osiemdziesiąt, tak. Czyli już końcóweczki generalnie.
No poł- połowa.
Kanapeczki, picie jakieś.
A z czym kanapeczki?
A nie wiem, mama robiła.
Kto jest tak, kto jest ostatni? Przepraszam. O, to pan będzie za tobą.
A co tu się dzieje w ogóle?
Skąd pizka zamówiona?
Stowarzyszenie zamówiło.
Stowarzyszenie!
Szef, szef przyjechał, zobaczył za wytrwałość, powiedział: zamawiam wam pizzę i, i zamówili nam pizzę ze stowarzyszenia.
Lata się w konkretnej ekipie to dbają.
No proszę Państwa, e, finał Pucharu Polski zaczyna się właśnie tutaj. Między pizzą, leżaczkami, a wszystkim co trzeba. Ciepłą kawę zaprosimy.
O to i to ja.
Gdzie jakby załatwiacie potrzeby y, ubikatoryjne?
E, no, w zieleni miejskiej.
W zieleni miejskiej. Kulturalnie, na krzaczkach.
Kulturalnie, kulturalnie, tak, no podlewamy, wiosna idzie, wiadomo.
Bardzo i trzeba, i trzeba, żeby rosły.
Kondzio?
Leny, nie Kondzio, Leny.
Leny.
Leny, pan powie, że Leny.
Leny.
Znają Lenego?
Znasz Lenego?
LenyTV.
Coś kojarzy się.
No szanowni Państwo, jak widzicie, już jest dużo, zainter- duże zainteresowanie, więc myślę, że jak przyjdziecie jutro o godzinie ósmej czy dziewiątej, to już miejsc może zwyczajnie nie być, więc lepiej przyjdźcie jak najszybciej.
To puchar to będzie! Kto? Kto?
Brawo! Pogoń! Pogoń, pogoń, pogoń! La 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 la, la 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 la, la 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 la.